Ile razy pomyślałeś, lepiej to zostawić lub nie warto się kłócić? Czy kiedykolwiek łapałeś się na połykaniu potrzebnych słów lub tłumieniu krzyków uwięzionych w gardle tylko po to, by uniknąć konfliktu? Powiem ci coś, co może zaboleć. Za każdym razem, gdy to robisz, zdradzasz samego siebie. Nasza kultura wielbi powierzchowny pokój. Od najmłodszych lat uczymy się, że unikanie konfrontacji jest oznaką dojrzałości, a milczenie, gdy coś nas niepokoi, jest uprzejme. Uczą nas, że wybór milczenia oznacza bycie lepszym. To kłamstwo. Nietzsche dostrzegł to z brutalną jasnością. Zrozumiał, że wiele z tej cnoty, którą nosimy, to jedynie zamaskowany strach. Strach przed konfrontacją, strach przed utratą akceptacji, strach przed byciem postrzeganym jako trudny lub egoistyczny. Dopóki żyjesz, aby zadowalać innych i uciekać od konfliktów, będziesz skazany na połykanie własnego gniewu. Filozof nazwał to moralnością niewolnika, wartościami stworzonymi przez bezsilnych, przez rozgoryczonych, przez tych, którzy nie potrafili reagować i nauczyli się ukrywać za fasadą pokory. Najgorsze jest to, że stało się to normą, modelem zachowania. Dziś myślisz, że jesteś dobry, kiedy w rzeczywistości pozwalasz sobą rządzić. Ile niesprawiedliwości tolerowałeś tylko po to, by zachować harmonię? Ile razy milczałeś, wiedząc, że powinieneś mówić? Ile obelg, upokorzeń i braku szacunku połknąłeś w imię pokoju? Nie mówię, żeby kłócić się ze wszystkimi. Chodzi o odzyskanie prawa do godnego istnienia. Jeśli nie nauczysz się stawiać czoła konfliktom, one pożrą cię od środka. Rozgoryczenie będzie się gromadzić, aż pewnego dnia nie wytrzymasz. Wtedy albo wybuchniesz w najgorszy sposób, albo pogrążysz się w apatii, przekonany, że bycie dobrym oznacza bycie nieszkodliwym. Ale Nietzsche oferuje wyjście, filozofię, która zaprasza do przerwania tego cyklu uległości. Pokazuje, jak konflikt, daleki od bycia wrogiem, może być drogą do twojego wyzwolenia. Aby zrozumieć, dlaczego tak bardzo boimy się konfliktu, musimy wyjść poza osobiste doświadczenia i spojrzeć w głębie ludzkiej historii moralnej. Nikt nie zrobił tego z większą determinacją niż Friedrich Nietzsche. Wojna w genealogii moralności ujawnia brutalny proces. Wartości, które dziś nosimy, nie powstały ze szlachetności ducha, ale z bezsilności, rozgoryczenia i potrzeby słabych, by bronić się przed silnymi. Wyobraź sobie czas, gdy siła była prawem. Szlachetni mężczyźni i wojownicy nie przepraszali za swoją wolę mocy. Dominowali, narzucali granice i dążyli do samopotwierdzenia w świecie. Ich moralność była aktywna i afirmatywna. Dobre było to, co odzwierciedlało siłę, odwagę, wielkość i samowystarczalność. Ale byli też inni, słabi, rozgoryczeni.
Niezdolni do wygrania w grze o władzę i bez siły, by narzucić swoją wolę, mieli tylko jeden zasób – odwrócić grę na drugą stronę. Jak? Tworząc nową moralność opartą na odwróceniu wartości. To, co wcześniej było dobre, siła, duma, odwaga, zaczęło być postrzegane jako złe, jako grzech. A to, co było słabością, uległość, posłuszeństwo, pokora, zostało podniesione do rangi cnoty. Nie z powodu autentycznego pragnienia dobroci, ale z konieczności. Był to akt przetrwania. Nietzsche nazywa to moralnością niewolnika. System wartości, który gloryfikuje wycofanie, wyrzeczenie i bierność, jakby były wyższymi wyborami, gdy w rzeczywistości są nieświadomymi obronami przed niezdolnością do działania. Możesz myśleć, że to wszystko zostało w przeszłości, ale nie zostało. Ta moralność nadal żyje. Kształtuje edukację, którą otrzymałeś, jest w zdaniach, które słyszałeś od dzieciństwa. Nie odpowiadaj, nie kłóć się, bądź miły, nie sprawiaj problemów. Od najmłodszych lat byłeś warunkowany, aby kojarzyć konfrontację ze złem, a uległość z cnotą. Za każdym razem, gdy milczysz, opuszczasz głowę lub unikasz konfliktu, aby zachować pozory harmonii, jesteś rządzony przez tę moralność niewolnika. Nie oznacza to, że jesteś naturalnie słaby lub uległy, ale że nauczono cię wierzyć, że bycie silnym, potwierdzanie swojej woli i narzucanie granic byłoby złe. Zostałeś zindoktrynowany, by wierzyć, że bycie dobrym to bycie nieszkodliwym. Rezultat? Wzorzec psychologiczny, który więzi miliony ludzi. Strach przed konfrontacją, strach przed zajęciem stanowiska, strach przed domaganiem się własnej mocy. Przekonujesz się, że jesteś dojrzały, unikając konfliktów, gdy w rzeczywistości to strach cię paraliżuje. I im bardziej uciekasz, tym silniejsza staje się moralność niewolnika w tobie. Ale w tym procesie jest jeszcze inna trucizna. Gniew, który tłumisz, nie znika, fermentuje w tobie i zamienia się w rozgoryczenie. Rozgoryczenie pojawia się, gdy kluczowy impuls, pragnienie działania, samopotwierdzenia, narzucania swojej woli jest frustrowany i nie może się ujawnić. Ale energia nie znika, zwraca się do wewnątrz. Zamiast przekształcić się w działanie, staje się trucizną. Osoba rozgoryczona to ta, która chciałaby działać, ale nie może. Chciałaby konfrontować się z agresorem, ale nie śmie. Chciałaby domagać się swojej przestrzeni, ale boi się konsekwencji. Więc tłumi tę siłę i zaczyna budować narrację moralną, aby uzasadnić swoją bierność. Jestem lepszy, bo nie reaguję. Jestem szlachetniejszy, bo wybaczam. Jestem wyższy, bo nie zniżam się do kłótni. Ale to wszystko jest kłamstwem.
Za tym dyskursem moralnej wyższości kryje się nierozpoznany gniew, nieprzetworzony żal, bezsilność, która niszczy duszę. I czujesz to, nawet jeśli nie przyznajesz. Za każdym razem, gdy milczysz w obliczu obrazy, a potem spędzasz godziny rozważając, co mogłeś powiedzieć, to jest rozgoryczenie. Za każdym razem, gdy widzisz kogoś nadużywającego twojej dobrej woli i zamiast się przeciwstawić, gromadzisz gorycz, to jest rozgoryczenie. Za każdym razem, gdy udajesz, że jesteś spokojny, ale czujesz rosnącą gorycz, bo nie potrafisz bronić swoich granic, to jest rozgoryczenie. Nietzsche ostrzega nas. Osoba rozgoryczona nie jest tylko ofiarą, jest współwinna własnego uwięzienia. Nie stawiając czoła konfliktowi, gdy jest to konieczne, karmisz tę truciznę w sobie. Z czasem ona cię niszczy. Rozgoryczenie tworzy błędne koło. Im bardziej uciekasz od konfrontacji, tym bardziej jesteś rozgoryczony. Im bardziej jesteś rozgoryczony, tym mniej masz odwagi, by stawić czoła. I tak pogrążasz się powoli w stanie goryczy i użalania się nad sobą. Najtragiczniejsza część? Wielu przyzwyczaja się do tego stanu i zaczyna definiować swoją tożsamość wokół niego, stając się dobrowolnymi męczennikami, więźniami własnego strachu. Ale Nietzsche nie wierzył, że jesteśmy skazani na ten los. Jest wyjście, droga głębokiej transformacji, która polega na kultywowaniu woli mocy, Wille zur Macht. To pojęcie, często błędnie rozumiane, nie ogranicza się do pragnienia dominacji nad innymi. Kiedy Nietzsche mówi o woli mocy, mówi o fundamentalnym impulsie życia. Wszystko, co żyje, chce się rozszerzać, potwierdzać, rosnąć i przekraczać własne granice. Ale moralność niewolników próbuje zdusić tę wolę. Nie potwierdzaj swojego pragnienia, nie wyróżniaj się, nie konfrontuj, nie bądź niebezpieczny. Chcę, abyś zadowolił się małym, nieszkodliwym, kontrolowanym miejscem. Kiedy tłumisz swoją wolę mocy, ona nie znika, ona się wypacza, zwraca się przeciwko tobie, a wtedy pojawiają się rozgoryczenie, bierność i użalanie się nad sobą. Odzyskanie woli mocy oznacza ponowne połączenie się z tą życiową siłą, której bać się nauczono. Oznacza porzucenie iluzji, że cnota leży w uległości. Oznacza akceptację, że życie jest konfliktem, a świadoma konfrontacja jest aktem afirmacji, a nie bezcelową przemocą. Jak to zrobić? Po pierwsze, uznając, że strach przed konfliktem nie jest cnotą, ale wadą, którą odziedziczyłeś i musisz przezwyciężyć. Po drugie, zaczynając zajmować stanowisko w małych sprawach, naucz się mówić nie, ustalać granice, odzyskiwać prawo do pełnego istnienia. Po trzecie, kultywując odwagę do stawiania czoła nieuniknionym konfliktom życia ze świadomością i obecnością, nie po to, by niszczyć innych, ale by potwierdzać siebie w świecie.
Wola mocy nie polega na ucisku, polega na tym, by przestać być uciskanym. Chodzi o życie z integralnością, z wyprostowanym kręgosłupem, z wolną duszą. Ale Nietzsche wiedział, że ta transformacja nie nastąpi z dnia na dzień. Wymaga głębokiego procesu, wewnętrznego odrodzenia. Aby wyjaśnić ten proces, dał nam jedną z najjaśniejszych metafor filozofii. Metamorfozę ducha, od wielbłąda do lwa, a od lwa do dziecka. W dziele Tako rzecze Zaratustra opisuje trzy metamorfozy ducha jako egzystencjalny scenariusz, drogę do wyzwolenia. Wielbłąd to duch, który niesie ciężary. Ugina się pod ciężarem oczekiwań innych, norm społecznych i obowiązków moralnych narzuconych przez społeczeństwo, które czci bierność. Musisz być posłuszny, musisz być pokorny, musisz połykać swój gniew, musisz unikać konfrontacji. Wielbłąd akceptuje wszystko. Jest silny w swojej zdolności do znoszenia, ale ta siła jest jałowa, to siła rezygnacji, a nie tworzenia. Co gorsza, wielbłąd jest dumny ze swojego cierpienia. Im bardziej się podporządkowuje, tym bardziej wierzy, że jest cnotliwy. To jest etap, na którym żyje większość ludzi. Ale Nietzsche nie zostawia nas tam. Nadchodzi moment, gdy duch wielbłąda buntuje się. Nie znosi już ciężaru kłamstw, które niesie. Pragnie wolności, pragnie się potwierdzić i do tego musi stać się lwem. Lew to postać ducha, który uczy się mówić nie, nie zewnętrznym nakazom, nie moralności niewolnika, nie rolom społecznym, które go pomniejszają. Lew jest ucieleśnieniem przebudzonej woli mocy. Jego walka dotyczy przestrzeni, wewnętrznego terytorium, gdzie może autentycznie istnieć. Aby zdobyć tę przestrzeń, lew musi stawić czoła największemu ze wszystkich smoków. Smokowi musisz. Pokonanie tego smoka wymaga odwagi. Będziesz musiał stawić czoła dezaprobującym spojrzeniom, krytyce, odrzuceniu i zinternalizowanemu poczuciu winy. Ale ta walka jest konieczna, bo tylko gdy nauczysz się mówić autentyczne i świadome nie, uwolnisz się z więzienia uległości. A potem następuje ostatnia metamorfoza – dziecko. Dziecko to odrodzony duch, wolny od ciężaru wielbłąda, wolny od obronnej potrzeby lwa. Teraz duch jest twórczy. Nie żyje już reagując, ale tworząc. Tworzy własne wartości. Wybiera, gdzie się podporządkować, a gdzie się buntować. Żyje lekko, autentycznie, radośnie. Na tym etapie konflikt przestaje być polem bitwy, a staje się przestrzenią do tworzenia. Nie szukasz już pokonania innego, ale potwierdzenia tego, kim naprawdę jesteś. To jest prawdziwe odrodzenie, które proponuje Nietzsche. Ale żeby tam dotrzeć, musisz przejść przez ogień konfrontacji. Musisz przejść przez pustynię odrzucenia i wątpliwości.
Musisz zerwać, raz na zawsze, ze strachem, który trzyma cię w kajdanach. To prowadzi nas do zasadniczego pytania. Jak odkryć, kim naprawdę jesteś pod wszystkimi tymi warstwami strachu i uległości? Nietzsche oferuje nam potężną odpowiedź w Ecce Homo. Drogę stawania się tym, kim się jest. Ta formuła jest zaproszeniem i ostrzeżeniem, ponieważ stawanie się tym, kim się jest, nie jest naturalnym procesem, ale walką. A pierwsza bitwa toczy się przeciwko strachowi przed konfliktem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile swojego życia żyjesz dla innych? Ile razy wybrałeś drogę, która zadowoliłaby twoich rodziców, partnera, przyjaciół, szefa, nawet jeśli nie było to to, czego naprawdę chciałeś? Ile razy połknąłeś swoją prawdę, aby uniknąć dyskomfortu? Nietzsche pokazuje nam, że to najzdradliwsza pułapka istnienia. Większość ludzi nigdy nie staje się tym, kim są. Spędzają życie odgrywając role, nosząc maski, dostosowując się do oczekiwań, próbując być tym, kim wierzą, że powinni być. Ale jest brutalna cena za tę fałszywą harmonię. Za każdym razem, gdy tłumisz swoją prawdziwą wolę, część ciebie umiera. Za każdym razem, gdy unikasz ważnego konfliktu, twoja tożsamość rozpływa się trochę bardziej. Za każdym razem, gdy mówisz tak, gdy chciałeś powiedzieć nie, oddalasz się bardziej od tego, kim naprawdę jesteś. Nietzsche zrozumiał, że strach przed konfliktem nie jest tylko problemem behawioralnym, jest przeszkodą egzystencjalną, ponieważ konflikt jest tyglem, w którym wykuwa się tożsamość. To w zderzeniu ze światem, z innymi, z ideami odkrywasz, co naprawdę cenisz, w co naprawdę wierzysz, czego naprawdę pragniesz. Bez konfliktu nie ma samopoznania. Bez samopoznania nie ma autentyczności. Bez autentyczności nie ma pełnego życia, tylko pusty teatr. Dlatego stawanie się tym, kim się jest, wymaga odwagi, by zmierzyć się z niezbędną konfrontacją. Powiedzieć nie oczekiwaniom innych, powiedzieć nie narzuconym ci rolom, powiedzieć nie własnej tendencji do adaptacji w zamian za akceptację. Ale jest coś więcej. Nietzsche przypomina nam, że ta droga jest głęboko indywidualna. Nie ma gotowego modelu tego, kim powinieneś się stać. Nie ma uniwersalnej moralności, której powinieneś przestrzegać. Musisz stworzyć własną drogę, własne wartości, własny sposób życia. I to jest przerażające, ponieważ bez zasad stada jesteś sam. I na początku boli, tracisz oklaski, tracisz iluzję bezpieczeństwa, ale w zamian zyskujesz coś nieskończenie cenniejszego, możliwość życia z integralnością. Każdy konflikt, któremu stawiasz czoła ze świadomością, jest krokiem na tej drodze. Każda granica narzucona z jasnością jest aktem afirmacji.
Za każdym razem, gdy mówisz swoją prawdę, nawet drżąc, nawet bojąc się, robisz krok w kierunku siebie. Nietzsche nie obiecuje nam komfortu, obiecuje nam szansę życia jako autentyczne jednostki. I to jest warte więcej niż jakakolwiek społeczna aprobata. Ale do tego konieczne jest zaakceptowanie niewygodnego faktu. Milczenie w obliczu niesprawiedliwości, w obliczu nadużycia, w obliczu ucisku nie jest cnotą, jest współudziałem. Twoje milczenie ma cenę i nie jest to mała cena. Ile razy mówiłeś sobie, że milczenie było najmądrzejszym wyborem, że nie warto było walczyć, że nic by to nie zmieniło, że lepiej zostawić to w spokoju? Ale oto rzeczywistość. Za każdym razem, gdy wybierasz milczenie w obliczu niesprawiedliwości, nie jesteś neutralny. Wzmacniasz zachowanie, które cię uciska. Uczysz świat, że akceptujesz bycie traktowanym w ten sposób. Pozwalasz, aby wzorce nadużyć i braku szacunku nadal istniały w twoim życiu i w społeczeństwie jako całości. Nietzsche widział to wyraźnie. Wiedział, że moralność zbudowana na strachu nie prowadzi do pokoju, ale do degeneracji ducha. Kiedy pozostajesz cichy, aby uniknąć konfliktu, nie budujesz lepszego życia. Budujesz grób dla swojej woli. I nie daj się zwieść. Świat to dostrzega. Ludzie zauważają, kiedy boisz się stanąć w swojej prawdzie, a ci, którzy działają w złej wierze, wykorzystują to. Milczenie, które myślisz, że cię chroni, w rzeczywistości cię wystawia. Każda niewyrażona granica jest zaproszeniem dla kogoś, by ją przekroczył. Każda niewypowiedziana prawda jest okazją dla kłamstw, by się zadomowiły. Nietzsche uczy nas, że autentyczne życie wymaga odwagi. A odwaga to nie brak strachu, to gotowość do działania, nawet gdy strach jest obecny. Konflikt, gdy jest konieczny, jest polem, na którym potwierdza się integralność. To tam pokazujesz sobie i światu, że masz kręgosłup, że masz wartości, że masz granice. Więc następnym razem, gdy pojawi się impuls, by pozostać cicho, zapytaj siebie, czy naprawdę jestem mądry, czy po prostu jestem tchórzliwy. To pytanie, jeśli zadane szczerze, może zmienić twoje życie. I pamiętaj, stawanie się tym, kim jesteś, nie dzieje się w zadowalającym milczeniu. Dzieje się w odważnym potwierdzeniu własnego istnienia, w niezbędnej konfrontacji, w nieuniknionym konflikcie. Nie zostałeś stworzony, by być wiecznym wielbłądem niosącym ciężary innych. Masz w sobie lwa i dziecko. Masz w sobie siłę, by powiedzieć nie i kreatywność, by zbudować życie, które jest naprawdę twoje. Ale to wymaga działania i wymaga, abyś zaczął teraz. Jeśli ten tekst przemówił do ciebie, skomentuj poniżej. Wybieram, by nie pozostawać dłużej w milczeniu, ponieważ ujęcie tej decyzji w słowach jest już pierwszym krokiem, by uczynić ją rzeczywistą.